Cześć kochani, tutaj Dominika i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Jeżeli jesteście nowi, zachęcam do zasubskrybowania oczywiście, będziecie wtedy na bieżąco. Ostatnie filmiki pojawiają się tutaj niemalże codziennie, więc myślę, że warto. Zapraszam też oczywiście na Instagrama, link znajdziecie w opisie. I do kliknięcia łapki w górę. Da mi to dużo motywacji, tak jak zwykle, żeby dalej utrzymać to tempo, które w tym momencie mamy. A dzisiaj, słuchajcie, druga część sprawy dotyczącej Kim Kardashian, Kanye West i Taylor Swift. Dla tych, którzy nie widzieli części pierwszej, to oczywiście zapraszam do części pierwszej. Zostawiam tu jakąś po prostu kartę za pamięci. Zapraszam na profil właśnie tej osoby, która była bardzo aktywna na moim profilu na Instagramie. Wpadajcie do niej, a jeżeli Wy też chcecie się pojawić na jakimś z filmików, to wystarczy, że będziecie aktywni, to macie wtedy taką szansę, bo wybieram najaktywniejsze osoby. A ja w tym momencie może trochę streszczę, co w niej mówiłam. Także w 2016 roku Kanye West opublikował piosenkę Famous, wydał piosenkę Famous, w której problem był z następującymi linijkami. I feel like me and Taylor might still have sex. Why? I made that bitch famous. God damn, I made that bitch famous. No i fani Taylor zaczęli się zastanawiać, czy aby na pewno Taylor zaakceptowała te słowa, bo są one dość niemiłe. No i Taylor stwierdziła, że tak nie było. No i tutaj się właśnie zaczęła burza, bo Kanye i jego żona Kim twierdzili inaczej. I nawet Kim na swoim snapie opublikowała fragmenty ich rozmowy telefonicznej, którą ktoś nagrał, aby udowodnić, że to ona i jej mąż mają rację. Bo właśnie w tej rozmowie Taylor niby zgadza się na te słowa w piosence. Jednakże całkiem niedawno, słuchajcie, po 4 latach wyciekło całe nagranie tej rozmowy telefonicznej, po którym można stwierdzić, że to jednak Taylor miała rację, bo Kim wycięła z niej po prostu wiele znaczących fragmentów, które tak naprawdę zmieniłyby sens wypowiedzi zarówno Kanye, jak i Taylor. W dodatku okazało się, że nie było mowy o użyciu zwrotu bitch, odnoszącego się do osoby Taylor. Także tak, jeśli chcecie więcej coś właśnie o tej pierwszej części tego całego konfliktu, to odsyłam Was do mojego pierwszego nagrania o tym. A dzisiaj zajmiemy się ostatnio opublikowaną odpowiedzią Taylor a propos całej tej sytuacji. Także właśnie na swoim Instastory opublikowała następujący wpis. Zamiast odpowiadać tym, którzy pytają, jak się czuję w związku z tym, że wyciekł filmik udowadniający, że to ja mówiłam prawdę o tej rozmowie telefonicznej, wiecie, tej, która została nielegalnie nagrana, którą ktoś zedytował i zmanipulował, aby mnie wrobić i przeprowadzić mnie, moją rodzinę i fanów przez piekło przez te 4 lata. Przesuńcie palcem do góry, by zobaczyć, co naprawdę się liczy.
Właśnie dany link prowadził do stronki, na którą można było wpłacić pewne pieniążki na właśnie walkę z pandemią. Następne story brzmiało: Międzynarodowa Organizacja Zdrowia i Feeding America to jedne z organizacji, na które przelewam pieniądze. Jeśli macie możliwość, proszę, dołączcie do mnie, przelewając pieniądze w trakcie tego kryzysu. Przyciągnijcie palcem do góry. No i ludzie stwierdzili... Jezus. <laughs> Nie, to nie stwierdzili. Stwierdzili, brawo, wow, w końcu ktoś mówi o rzeczach, które się w tym momencie liczą, o tej całej sytuacji, a nie skupia się na tamtej dramie. Także tak tutaj ludzie jak najbardziej stwierdzili, że Taylor zrobiła świetny ruch, niezbyt w sumie komentując to, natomiast wykorzystując tą sytuację w celach dobroczynnych, bo dzięki temu więcej osób na pewno wpłaci na tą zbiórkę. Dzięki tej sytuacji tak zostanie ta zbiórka nagłośniona, także super ruch ze strony Taylor. A teraz przedstawię Wam wiele, wiele, <laughs> wiele, wiele, wiele tweetów Kim Kardashian, bo się dość rozpisała. Także zacznijmy. Taylor Swift postanowiła odnowić starą dramę w tym czasie, przez co jest ona bardzo samolubna, w sensie chodzi chyba o Taylor. Biorąc pod uwagę miliony cierpiących ludzi, którzy są prawdziwymi ofiarami, nie czułam potrzeby komentowania tej sytuacji kilka dni temu i wstyd mi i czuję się upokorzona, robiąc to teraz. Ale biorąc pod uwagę to, że ona wciąż o tym mówi, czuję, jakbym nie miała innego wyjścia niż odpowiedzieć na to, bo ona tak naprawdę kłamie. Chciałabym w ogóle zacząć od tego, że w ogóle nie wiem, o co chodzi, <laughs> bo Taylor wykorzystała tę sytuację do zbiórki i jakoś bardzo nie komentowała, więc... Ale okej, dobra, idźmy dalej. Żeby była jasność, jedynym problemem, jaki miałam z tą sytuacją, było to, że Taylor skłamała poprzez publicystkę, która stwierdziła, że Kanye nigdy nie zadzwonił do niej, by spytać o zgodę. W rzeczywistości oni rozmawiali, więc pozwoliła wam to wszystkim zobaczyć. Nikt nigdy nie zaprzeczył, że słowo bitch zostało użyte bez jej zgody. W tamtym czasie, gdy rozmawiali, piosenka nie była jeszcze w pełni napisana. Ale jak każdy widział w filmiku, ona zmanipulowała prawdę ich prawdziwej rozmowy, w jej zdaniu, w jej oświadczeniu, gdy jej team powiedział, że ona odmówiła, ta publicystka właśnie, że odmówiła i ostrzegła go o wypuszczeniu piosenki z taką mocną, mizoginiczną wiadomością. Jeśli chodzi o to właśnie słowo mizoginiczna, to chodzi o to, że jest to wiara po prostu, że mężczyźni są lepsi od kobiet, coś takiego. Lećmy dalej. Kłamstwo nigdy nie dotyczyło słowa bitch. Chodziło o to, czy był wykonany telefon, czy nie.
I ton konwersacji. Nigdy nie zedytowałam filmiku. Kolejne kłamstwo. Ja po prostu opublikowałam kilka klipów na Snapie, abyście zrozumieli mój punkt widzenia, a cały filmik, który ostatnio wyciekł, nie zmienia narracji. Dodatkowo Kanye jako artysta ma prawo dokumentować jego muzyczną przygodę i proces tworzenia, tak samo jak to zrobiła Taylor w jej filmie dokumentalnym, serii dokumentalnej. Kanye udokumentował tworzenie każdego z jego albumów do jego personalnego archiwum. Jednakże nigdy nie opublikował tego, a rozmowa pomiędzy tymi dwoma pozostałaby prywatna albo poszłaby do kosza. Ale ona skłamała i zmusiła mnie, by go bronić. To będzie ostatni raz, gdy o tym mówię, bo szczerze, nikogo to nie obchodzi. Przepraszam, że zawracam Wam wszystkim głowę tą sprawą. Wiem, że wszyscy zmagacie się z poważniejszymi i ważniejszymi sprawami. Jeśli chodzi o siostry Kardashian, no to wypowiedziała się oczywiście Khloe, która zatweetowała. Właśnie miałam iść spać, ale potem zobaczyłam, że moja siostra opublikowała kilka tweetów. Serduszko, serduszko, <laughs> serduszko. Kolejny tweet. Kim jest moim prawnikiem na całe życie? Siostrą i moim prawnikiem. Jeśli chodzi o Kendall Kardashian, no to ona polubiła posty Kim. Jakoś nie wypowiadała się w tej sprawie, ale właśnie tym polajkowaniem tamtych postów myślę, że jasno dała nam do zrozumienia, po czyjej stronie jest. To jest oczywiście oczywiste, oczywiście oczywiste, masło maślane, no bo są siostrami, tak, są rodziną, więc jasne. Kolejny tweet, słuchajcie, już ostatni, napisała Tree Payne. Jestem publicystką Taylor i to jest moje niezedytowane oświadczenie. By the way, kiedy wycinasz fragmenty nagrania z filmiku, to jest edytowanie. PS. Kogo tak bardzo wkurzyliście, że wypuścił do sieci to nagranie? No właśnie, samo nagranie się przecież nie wypuściło, więc to musiał być ktoś z teamu Kim Kardashian albo Kanye, tego małżeństwa po prostu, który to zrobił, także rzeczywiście ciekawe, jak to się stało. Jeszcze a propos trochę Kim, jeśli mam powiedzieć, no to ona też ostatnio opublikowała zdjęcie ze swoją mamą i z perfumami, bo wypuściły perfumy i napisały właśnie, że w związku z panującą na świecie sytuacją 20% dochodów z tych perfumów przekażą na walkę właśnie z tym wirusem. Także super ruch, aczkolwiek wiele ludzi pisało w komentarzach, że co tak mało, czemu tylko 20%, albo czemu wykorzystujecie sytuację w celach zarobkowych i to nie jest dobry moment na to, żeby wydawać perfumy i zarabiać na tym i no. Także taki był odzew innych ludzi na tą sprawę i na te perfumy. No, dawajcie koniecznie znać, co o tym wszystkim myślicie. Ja tutaj, No co, no już w zeszłym filmiku się określiłam w sumie, że bardziej Team Taylor jestem, ale jestem ciekawa, jaki wy jesteście team. Nie będę was tutaj przekonywać, że tak, Taylor miała rację, bo każdy z was może mieć inne zdanie i wydaje mi się, że po tym, jak to wszystko przedstawiłam, możecie sobie sami wyrobić własną opinię na ten temat. I tego właśnie od was oczekuję, w sensie, bo będzie mi miło, jeśli się podzielicie taką opinią w komentarzach. Możecie też pisać pomysły na filmy jakieś inne, jestem bardzo ciekawa. A na dzisiaj to by było w sumie tyle. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczonka, pa pa!